Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Bielawski i witam po prawie 8 miesiącach nieobecności, mojej nieobecności u Państwa, w związku z tym, że prawie 8 miesięcy przebywałem w zakładzie karnym Warszawa-Służewiec, gdzie odbywałem karę pozbawienia wolności orzeczoną przez sąd wyrokiem za to, że nie oddałem zwierząt rolnikowi, który się nad nimi znęcał. Kilkanaście dni przed końcem mojej kary, przed końcem tego czasu 8 miesięcy, Sąd Okręgowy w Warszawie zdecydował, że dalszą część kary mogę odbywać w trybie dozoru elektronicznego. Mam na nodze zamontowaną taką obrożę i przez kilkanaście godzin codziennie muszę przebywać w domu. Tak jeszcze do końca, prawie do końca lipca, ale udało się wyjść na wolność. I chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować, że byliście ze mną, chociaż nie miałem z Wami kontaktu, ale osoby, które zarządzały azylem, Kasia Cabańska, Kinga Żelewska, Maja Ostrowska, a także mój obrońca Aleksandra Krawczyk-Głowacka, dawały mi cały czas znać, że jesteście, że wspieracie azyl w tych trudnych chwilach, że pomagacie zwierzętom uratowanym z interwencji, które są w azylu, wspierając je na zbiórce, którą zrobiliśmy na utrzymanie tych zwierząt. I w tym miejscu chciałem Wam bardzo za to podziękować. Dzięki temu mogliśmy tym zwierzętom zapewnić byt, zapewnić opiekę weterynaryjną, mimo dużych zadłużeń, które nadal azyl posiada za prąd, za usługi weterynaryjne, przeżyliśmy. Przede wszystkim przeżyły zwierzęta, które zostały uratowane i które zostawiłem z dnia na dzień tak naprawdę bez pomocy. Dziękuję wszystkim osobom, które pracowały w azylu i pracują dalej. I dziękuję Państwu za wsparcie. Też dziękuję za dobre słowo, za wiele dobrych słów, które do mnie docierały do zakładu karnego. To mnie tam trzymało tak naprawdę przy życiu i przy nadziei, że wyjdę i jeszcze bardziej, jeszcze skuteczniej i z rozsądkiem będę ratował zwierzęta, bo tych interwencji jest bardzo sporo do zrobienia. Pobyt w więzieniu nie złamał mnie, ani nie załamał. Wiem, dlaczego się tam znalazłem. Wiem również, że toczą się wobec mnie jeszcze inne sprawy karne, gdzie mogą zapaść wyroki skazujące. W tych sprawach uczestniczę. Wszystkie te sprawy dotyczą braku oddania zwierząt ludziom, którzy w mojej ocenie znęcali się nad nimi, a często także w ocenie sądu, bo ci ludzie zostali skazani. Mam też sporo wyroków uniewinniających. Tych uniewinniających wyroków jest więcej niż skazujących. Będąc w zakładzie karnym, Zastanawiałem się nad swoim życiem, jakie popełniłem błędy, co zrobiłem dobrego i stwierdziłem, że dalej będę ratował zwierzęta. Mimo tego, że odbyłem tą karę pozbawienia wolności, mimo tego, że w zakładzie karnym nie było wcale łatwo, postanowiłem ratować zwierzęta i postanowiłem pokazać Państwu to ratowanie zwierząt, w którym uczestniczę na co dzień. W takim specjalnym projekcie na portalu Patronite postanowiłem pokazać Państwu, jak wygląda codziennie ratowanie zwierząt w Polsce. Jaka to jest trudna praca, jaki to jest trudny wolontariat. Postanowiłem pokazać Wam, na czym polega problem ze zrozumieniem ustawy o ochronie zwierząt przez organy ścigania, przez sądy. Chcę z Państwem być na co dzień, tak na dobre, naprawdę w mediach społecznościowych i pokazywać w formie wideo, a także w formie innych przekazów, na przykład prasowych, to, co robię na co dzień. Bo widzę sens tej walki o prawa zwierząt. Przez prawie 20 lat uratowałem tych zwierząt ponad 10 tysięcy, w ponad 5 tysiącach interwencji, które wykonywałem. Były to zarówno małe interwencje, jak i duże. Chcę to całe doświadczenie, które zdobyłem przez te 18 lat, także jako dziennikarz, bo z zawodu jestem dziennikarzem, pokazać w formie prasowej i telewizyjnej, w specjalnym programie i w specjalnych gazetach, które Państwo jako moi patroni będą regularnie otrzymywać. To będą materiały mocne, bo mocne są też interwencje, które prowadzę. Pokażemy w tych materiałach azyl, do którego te zwierzęta są przywożone, pokażemy lekarzy, którzy na co dzień je ratują. Przede wszystkim pokażemy ludzi, którzy znęcają się nad zwierzętami i pokażemy Was, którzy pomagają i którzy adoptują te zwierzęta. Będę z Wami w stałym kontakcie. Możecie do mnie pisać, możecie również dzwonić na telefon interwencyjny, zgłaszać kolejne interwencje, a ja pojadę tam z kamerą i pokażę, jak można skutecznie ratować w Polsce zwierzęta, nawet jeśli w konsekwencji grozi Ci za to więzienie. Nie jestem jedyną osobą w Polsce, która ratuje zwierzęta i której groziło czy grozi więzienie, aczkolwiek jestem jedyną osobą, która do tego więzienia trafiła właśnie za ratowanie zwierząt. Nie chcę z siebie robić męczennika, odbyłem tą karę, którą musiałem. Wiele zrozumiałem, nauczyło mnie to dużo pokory, ale nie zabiło ducha walki o prawa tych, którzy nadal w Polsce nie mają głosu. I chciałbym im tego głosu udzielić i Państwu pokazać. Zapraszam do pomocy w serwisie Patronite. Wystarczy wpisać osobę, której chcecie pomóc, czyli Grzegorz Bielawski, i dołączcie do grona wszystkich tych, którzy na co dzień ratują zwierzęta. Gwarantuję Wam, że nie zawiodę Was i ta pomoc, którą przekażecie dla tych zwierząt, realnie do nich trafi, o czym będę Was regularnie informować. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie i do zobaczenia wkrótce.